Cześć, z tej strony Miłosz. Witam Was w następnym odcinku z Wykreconych Przygód. Dzisiaj będziemy otwierać boksa kart Pokemon z dodatku Silver Tempest. Łapkujcie, subskrybujcie mój kanał i oglądajcie do samego końca. Dobra, zaczynajmy. No, tak wygląda nasz boks. Tutaj jest ulotka. Zobaczymy sobie, co tam jest w tej ulotce. Oczywiście tutaj te rzadkie karty V i V-Stary to byśmy chcieli wylosować. Ten mi się Alolan Vulpix podoba. V-Star. O, ten Ho taki fajny tutaj. Oczywiście tęczowe karty byśmy też chcieli wylosować. I złote. No, dobra. Zaczynajmy. Tutaj jeszcze mamy coś takiego tam w środku. Są rysunki z boosterami. To przetniemy. To Wam pokażę. Tutaj mamy Regidrago. Tu mamy Vulpixa. Tu mamy Lugię. I tu mamy Regielekiego. Dobra. To jest nasz box. I tu mamy takie coś, żeby te rzeczy się nie zniszczyły. Mamy 8 boosterów. Mamy żetony i mamy taki znacznik V-Star. Te żetony tutaj. Mamy przekładki na karty z Vulpixem.
Mamy kostki do gry. Mamy całą talię energii. Kodzik. Kto pierwszy, ten lepszy. Bierzcie. No i saszetki na karty z Vulpixem takim. To sobie otworzymy i będziemy z nich dzisiaj korzystać. Dobrze. I tego boksa ładnego. To go tutaj odłożymy. Dobrze. Zacznijmy od pierwszego boostera. Jest zielony kodzik. Pierwsza karta. 4 karty do przodu. I wodna energia. Dragonair. Palosola Sand. Torakat. Togedemaru. Espurr. Smeargle. Litten. Petilil. Lifty, Camon, Poncho i nasz Vulpix V, którego widzieliśmy w książeczce. Ten przepiękny Vulpix. Dobra. Jeszcze to miałem wziąć do tego. Dobra. Następny booster. Znowu zielony kodzik. Zielony. Tutaj. 4 karty do przodu. I energia, Klank, Lens, Toxapex, Elgem, Fungus, Sandyglass, Relicanth, Hawlucha, Spirinda i Reshiram V. To jest bardzo fartowny box. Jakbyście też chcieli go kupić, no to polecam wam bardzo. Bo z moich pierwszych dwóch dropów to Dobra, następny booster. Tym razem nie mamy zielonego kodzika, ale się nie dziwię, bo pierwsze dwa boostery już było. Toxapex, Jynx, Toxicroak, Ralts, Fetchling, Dratini, Klink, Stunfisk, Serperior V, bardzo, bardzo rzadki. Bardzo rzadki drop. Tutaj z trenerem. Piękna karta, ten wulkan tu, zaraz wam go jeszcze pokażę. Przepiękna karta. Jestem z niej dumny. Jeszcze włożymy tego Milotika do koszulki. No, powiem wam tak. Kupujcie ten box z dodatku Silver Tempest, bo nawet widzicie, jak są białe kodziki, to mi się pofarciło. I tak miałem takiego pięknego Serperiora. No, zielony kodzik. O, czarna karta. Ewolucja Espura. Anorith, Krokorok, Spinarak, Beldum, Croagunk, Zubat, Honchkrow i Noivern. No tym razem nie było rzadkiej karty, ale się szczerze nie dziwię, bo pierwsze trzy boostery już trzy rzadkie karty. Dobra, następny booster. A miałem jeszcze wziąć te karty stąd. Biały kot. Cztery karty do przodu i Energia, Metang, Drakloak, Trener, Wolimer, Mancrow, Emolga, Meditite, Durant, Reuniclus i Florglass. A nie, Froslass. Pomyliłem go.
Następny booster. Mamy zielony kodzik. To jest bardzo dobry zwiastun. Energia. Bihiem. Trener. Gallade. Phanpy. Fletchling. Chimecho. Feebas. Fennekin. Indeedee i Dragapult Holo. No. Bardzo dobre dropy są w dodatku Silver Tempest. No. Następny booster. I biały kodzik. 4 karty do przodu. I znacznik V-Star. Tutaj źle wam go pokazuję. Venomoth, Dragonite, Torracat, Vulpix, Drowzee, Growlithe, Misdreavus, Woollimate, Malamar, bardzo rzadka karta. Włożymy go do koszulki i zaraz wam go pokażę. Taki piękny Malamar. I Keldeo. Ostatni booster na dziś.
Kodzik. Tego koda wam pokażę, bo zapomniałem wam pokazywać. 4 karty do przodu i energia, przedmiot, Klank, Fletchlinder, Swablu, Rotom, Baniri, Drippy, Phanpy, Dratini i Talonflame. Dobrze, widzowie, a na sam koniec odcinka pokażę wam jeszcze kody, bo zapomniałem wam pokazywać, żebyście mieli, jeśli ktoś gra w tą grę. Taki kodzik. Taki kodzik. Taki kodzik. Następny. Taki. Taki. I taki. Dobrze. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego razu. Pa.